Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszą lekcję chciałbym zacząć od podziękowania za wszystkie prace, które przysyłacie mi, które robicie sami w domu. W ostatnim tygodniu dostałem ich bardzo dużo i dzięki temu mogłem wstawić dużo dobrych ocen do dziennika. Kilka spośród najładniejszych prac pokażę Wam na koniec tego filmiku. Na koniec też będą odpowiedzi do pytań z testu, który robiliśmy sobie na poprzedniej lekcji. Przy okazji tylko taka jedna drobna uwaga. Kiedy wykonujecie jakieś polecenia, które zadaję na naszych lekcjach, starajcie się bardzo uważnie słuchać poleceń, bo czasami widzę, że ktoś wykonał pracę i bardzo się postarał, ale nie do końca uważnie słuchał, o co chodziło w tej pracy. Taki jeden mały przykład. Kiedy było polecenie, żeby narysować łódkę Jezusa i uciszenie burzy, to niektórzy zamiast siebie w tej łódce narysowali uczniów. I rzeczywiście w Ewangelii jest napisane o tym, że uczniowie byli z Panem Jezusem w łódce, kiedy On uciszył tę burzę. Ale w tej pracy chodziło o to, żeby pokazać, że nie tylko Jezus uratował kiedyś swoich uczniów, ale że właśnie nas może uratować w różnych trudnych sytuacjach naszego życia. To taki jeden, jeden drobny przykład, ale najważniejsze jest dla mnie, że te prace robicie, że wykonujecie je samodzielnie i dzięki temu utrwalacie sobie to, o czym mówię na naszych lekcjach. Oprócz tego rodzice, rodzice czasami przysyłają mi, piszą mi o tym, w jaki sposób jeszcze utrwalacie albo wprowadzacie w życie to, o czym mówię Wam na naszych lekcjach. Dostałem na przykład zdjęcia ze spaceru, na którym był Radek ze swoją rodziną i na którym oglądali krzyże, między innymi krzyż, o którym mówiłem na naszej pierwszej lekcji, czy kapliczki, które można spotkać na ulicach naszego miasta.
Także na przykład mama Basi napisała mi, że Basia, odkąd była lekcja na temat Maryi i różańca, codziennie modli się tą modlitwą różańcową. Nie wiem, czy nadal, ale przynajmniej w pierwszych dniach po tej lekcji tak było. A z kolei mama Marysi przysłała mi zdjęcia z jej zeszytu, w którym do każdej lekcji, niezależnie czy jest takie zadanie, czy nie, rysuje od siebie jakiś rysunek, który pomaga właśnie w zapamiętaniu, co było na ostatniej lekcji. Cieszy mnie też to, że oglądacie te filmy, wiele osób tak ogląda, razem ze swoją rodziną, z rodzeństwem starszym czy młodszym, a niektórzy nawet, tak jak Amelka, o tym napisała mi jej mama, także zaprasza do oglądania swoich dziadków. Przez internet łączy się z nimi i wspólnie śpiewają piosenki z tych naszych lekcji. A jakie wy macie pomysły, żeby te tematy z naszych lekcji wprowadzić w życie, żeby je utrwalić, żeby podzielić się może nimi z kimś jeszcze? Jeśli coś takiego robicie, to napiszcie o tym do mnie na ten sam, jak co zwykle, adres mailowy. A teraz możemy przejść do nowego tematu. Mówiliśmy ostatnio o Wielkanocy i przeżywaliśmy Wielkanoc. Ale nie wiem, czy wiecie, że tydzień po Wielkanocy też było ważne święto. Była to Niedziela Miłosierdzia Bożego. I o niej kilka słów chcę wam powiedzieć. Zaczęło się wszystko od pewnej dziewczynki, która żyła sto lat temu. Miała na imię Helenka i była bardzo dobrą dziewczynką, bardzo kochała Pana Jezusa, dużo się modliła, także była dobra dla innych, bo wiedziała, że to się Panu Jezusowi podoba. Kiedy dorosła, została siostrą zakonną. Może nie wszyscy wiedzą, kto to są siostry zakonne, więc kilka słów o tym powiem. Są to takie panie, które postanowiły całe swoje życie poświęcić Bogu. Nie zakładają rodziny, nie mają dzieci, ale wstępują do zakonu i mieszkają razem. Ubierają się w takie specjalne ubranie, trochę tak jak ja noszę sutannę, to siostry zakonne noszą habity. I dużo się modlą, pracują niektóre w kościele, niektóre w szkole uczą religii, niektóre siostry zakonne opiekują się chorymi na przykład albo pomagają biednym. Jest bardzo dużo zakonów i Helenka wstąpiła do jednego z nich. A ponieważ taki był zwyczaj, zmieniła imię.
Stała się siostrą Faustyną. I teraz znamy ją jako świętą siostrę Faustynę. Kiedy była w zakonie, wiele razy ukazywał się jej Pan Jezus i miał dla niej specjalne zadanie. Miała przypomnieć wszystkim ludziom o tym, że Bóg jest miłosierny. Co to znaczy miłosierny? To znaczy, że może przebaczyć nam każdy grzech. Może pamiętacie, jak opowiadałem wam przypowieść o synu marnotrawnym, który wrócił do swojego ojca, a ojciec od razu wszystko mu przebaczył. I taki jest Pan Bóg, ale są tacy ludzie, którzy nie pamiętają o tym Jego miłosierdziu, którzy na przykład popełnili jakieś ciężkie grzechy, jakoś bardzo skrzywdzili innych ludzi i myślą, że ich grzechy są takie wielkie, że Bóg im już na pewno nigdy nie wybaczy. A Pan Jezus przypomina, że to nieprawda, że jeśli żałujemy, jeśli chcemy się poprawić, to Pan Bóg przebacza nam każdy grzech i możemy zmienić swoje życie. I święta siostra Faustyna miała o tym przypomnieć światu. Ale w jaki sposób? Kilka różnych pomysłów na to miał Pan Jezus. Na przykład powiedział jej, żeby namalowała obraz, żeby namalowała Pana Jezusa tak, jak go zobaczyła. Ale problem polegał na tym, że Faustyna nie umiała malować, nie miała talentu plastycznego. No ale znalazła rozwiązanie, poprosiła pewnego malarza, który namalował za nią ten obraz, a ona wytłumaczyła mu, opowiedziała, w jaki sposób, jak wyglądał Pan Jezus. I ten obraz potem stał się bardzo znany, znany na całym świecie. W tysiącach kościołów na całym świecie ten obraz jest i w, chyba w setkach tysięcy domów. Może i wy macie obraz Pana Jezusa Miłosiernego. Jest także w naszym kościele. Właśnie tak widziała święta Faustyna Pana Jezusa. Z takimi promieniami wytryskującymi z serca, które przypominają o miłości i miłosierdziu Pana Boga. Oprócz tego Pan Jezus zażyczył sobie, żeby wprowadzono święto Miłosierdzia Bożego. Nie było to proste. Święta siostra Faustyna nie miała takiej władzy, bo tylko papież może ustanowić święto, które będzie obchodzone na całym świecie. I rzeczywiście papież Jan Paweł drugi takie święto wprowadził, chociaż zostało to zrobione no już długo po śmierci świętej siostry Faustyny.
Jeszcze inny sposób, w jaki siostra przypominała ludziom o Bożym Miłosierdziu, to specjalna modlitwa, którą nazywamy Koronka do Miłosierdzia Bożego. Może niektórzy z Was znają, może razem z rodzicami odmawiacie koronkę do Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj nie będziemy się jej uczyć na lekcji, ale kiedy odmawiamy tę koronkę, mówimy takie, między innymi, takie krótkie zdanie, trzeba je powtórzyć trzy razy na koniec koronki do Miłosierdzia Bożego. Jezu, ufam Tobie. Te słowa są też pod obrazem. Pan Jezus chciał, żeby właśnie te słowa były pod obrazem Miłosierdzia Bożego. Jest to taka krótka i piękna modlitwa, w której wyrażamy miłość i zaufanie do Pana Jezusa. Jest też piosenka, która mówi o tym, że warto ufać Panu Jezusowi. Zaśpiewacie razem ze mną? Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Do tej piosenki jest też pokazywanie. Jeśli lubicie śpiewać i pokazywać, to możecie się szybciutko nauczyć. Uwaga! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. E, oczywiście najlepiej biec nie na siedząco, tylko na stojąco. I spróbujcie zaśpiewać razem ze mną i pokazywać. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. I ostatni raz. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Chciałbym wam jeszcze opowiedzieć o pewnym człowieku, który często modlił się tą modlitwą Jezu, ufam Tobie.
Nie tylko rano i wieczorem odmawiając pacierz, ale też przy różnych sytuacjach takiego codziennego życia. Na przykład kiedy się czegoś bał, mówił: Jezu, ufam Tobie. I y, ten strach od razu stawał się trochę mniejszy. Kiedy musiał zrobić coś dobrego, jakiś dobry uczynek, a mu się nie chciało, mówił: Jezu, ufam Tobie. I od razu jakoś wydawało się, że ma więcej siły, żeby na przykład komuś w czymś pomóc. Kiedy miał jakąś trudną decyzję do podjęcia, nie wiedział, jak postąpić, mówił także: Jezu, ufam Tobie. I wtedy Pan Jezus czasem dawał mu takie natchnienie, że wiedział, co w danej sytuacji jest lepsze. I w wielu, wielu różnych innych sytuacjach ten człowiek także powtarzał tę krótką modlitwę. Jezu, ufam Tobie. W końcu ten człowiek, tak jak każdy, umarł. Idzie do nieba, a tam przy drzwiach nieba spotkał świętego Piotra, który wpuszcza do nieba tych, którzy na to zasłużyli, a jeśli ktoś nie zasłużył, no to niestety święty Piotr nie mógł wpuścić. No i mówi święty Piotr tak: żeby wejść do nieba, trzeba zdobyć sto punktów. A ten pan tak pomyślał, o, sto punktów to dużo. No ale święty Piotrze, ja y, byłem dobry dla swojej żony. Y, czy to się liczy? Święty Piotr wziął taką wielką księgę, popatrzył do niej, sprawdził. No, rzeczywiście, przez pięćdziesiąt dwa lata y, żyłeś ze swoją żoną i byłeś dla niej dobry. No to masz jeden i pół punkta. Tamten się zdziwił, że tak mało, no ale mówi dalej. Mm, a ja jeszcze oprócz tego w każdą niedzielę chodziłem do kościoła. Święty Piotr, no tak, to jest bardzo ważne. Masz dwa punkty. To już razem trzy i pół. Ten pan mówi, oprócz tego dobrze wychowałem swoje dzieci. No tak, to prawda, masz trójkę dzieci, wszystkie są dobre, jeden punkt. Tamten tak myśli, myśli. A jeszcze oprócz tego pomagałem biednej sąsiadce. Czasem zrobiłem coś dobrego dla niej. Święty Piotr tak popatrzył. No tak, to rzeczywiście i jeszcze dużo innych dobrych uczynków zrobiłeś. No to masz jeszcze dwa punkty.
No i ten pan tak, taki przerażony, że już nie ma nic do powiedzenia, a dopiero zdobył kilka punktów, do stu jeszcze mu tyle brakuje. I tak w tym strachu, z przyzwyczajenia, jak to zawsze robił, mówi: Jezu, ufam Tobie. A święty Piotr: o, to razem sto punktów, chodź do nieba. I taka jest właśnie rola Bożego Miłosierdzia. Pan Bóg może przebaczyć nam wszystkie grzechy, jeśli za nie żałujemy i jeśli prosimy o Jego miłosierdzie, to każdego przyjmie także do nieba. I to już wszystko w dzisiejszym temacie. Na koniec podam Wam jeszcze, tak jak powiedziałem, odpowiedzi do pytań testowych z testu z poprzedniej lekcji. Sprawdźcie sobie, czy wszystko dobrze, czy wszystkie odpowiedzi macie dobre. Pytanie pierwsze brzmiało, jaki znak jest znakiem naszej wiary? I to oczywiście krzyż. Pytanie drugie, jaką modlitwę ułożył sam Pan Jezus? Odpowiedź A. Modlitwę Ojcze Nasz. Pytanie trzecie. Jaka jest najważniejsza książka na świecie? To oczywiście Biblia, czyli Pismo Święte. Pytanie czwarte. W jakim mieście Maryja ukazała się trójce dzieci? Łucji, Franciszkowi i Hiacyncie? I tutaj była dobra odpowiedź B, w Fatimie w Portugalii. Pytanie szóste. Jak nazywa się stół w kościele, przy którym ksiądz odprawia mszę świętą? I odpowiedź prawidłowa to D. Ołtarz. Pytanie siódme. Co wystraszyło uczniów, kiedy płynęli z Jezusem łodzią po jeziorze? Wystraszyła ich burza i przez nią myśleli, że utoną. Pytanie ósme. Do jakiego miasta Pan Jezus wjechał na osiołku? Odpowiedź D. Wjechał do Jerozolimy. Pytanie dziewiąte. Z ilu stacji składa się droga krzyżowa? Droga krzyżowa składa się z czternastu stacji. Pytanie dziesiąte. Z jakim wydarzeniem kojarzy się Palemka Wielkanocna? Kola- kojarzy się z wjazdem Pana Jezusa do Jerozolimy, kiedy ludzie witali go machając palemkami. Pytanie jedenaste. Jak nazywa się świeca, która pali się w kościele i przypomina o zmartwychwstaniu Jezusa? Jest to paschał. I pytanie dwunaste. Kogo spotkali dwaj uczniowie, którzy wracali smutni z Jerozolimy? Spotkali Pana Jezusa. Większość z Was odpowiedziała dobrze na wszystkie pytania. Gratuluję. A nasza następna lekcja w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia już w maju. Szczęść Boże!